Umów się na bezpłatną prezentację ze specjalistą LeviCare. siedem dziewięć sześć dziewięć osiem zero pięć zero trzy info małpa levicare kropka p l. Po prezentacji w ciągu kilku dni otrzymasz od nas indywidualnie przygotowaną ofertę. Złóż wniosek na likwidację barier technicznych, architektonicznych lub do zakupu sprzętu rehabilitacyjnego wraz z ofertą i ewentualnie fakturą proforma do swojego urzędu. P C P R, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, M O P S, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, M O P R, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie lub online s o w kropka p f r o n kropka org kropka p l. Czekaj na rozpatrzenie wniosku około trzydziestu dni. Podpisz umowę o dofinansowanie. Skontaktuj się z nami i przygotuj numer umowy, termin realizacji, kwotę dofinansowania oraz kwotę wkładu własnego. Opłać wkład własny na podstawie otrzymanej faktury od LeviCare. Umów się na montaż lub dostawę sprzętu w dogodnym terminie. Dostarcz fakturę z opłaconym wkładem własnym do swojego urzędu lub wyślij wersję elektroniczną. Korzystaj z otrzymanego produktu LeviCare.